Także pozdrawiam z Teneryfy. Mamy tutaj zachód słońca. Sami zobaczcie, jak jest pięknie. Jesteśmy spełnieni, zadowoleni. To, co chcieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. I to naprawdę w wielkim stylu. Także no, emocje, które teraz odczuwam, to jest taki spokój, z taką satysfakcją, z takim pełnym spełnieniem. Życie jest piękne, jeżeli, jeżeli działacie, jeżeli macie wizję i ją realizujecie. Wtedy życie się staje po prostu bajką, nie? Bo tutaj na tym świecie no, jest wiele wymiarów, no i wy wybieracie, który chcecie wymiar sobie stworzyć. Oczywiście czasami wymaga to wielkiej pracy, żeby się dostać gdzieś tam na, do innej rzeczywistości, czyli po prostu mieć lepsze życie, fajniejsze. No, wymaga to pracy, wymaga to trochę przeprogramowania waszego umysłu, wgrania nowych programów, nowych przekonań, ale gra jest warta świeczki, bo jeżeli to zrobicie i nieważne, czy to trwa rok, dwa lata, trzy lata, pięć lat, czas jest nieważny, bo sama droga już jest niesamowita. Jak będziecie widzieli ten progres, kroczek po kroczku, będziecie coraz wyżej dochodzili do waszych marzeń, to naprawdę poczujecie taką radość z życia i to was będzie prowadziło dalej do coraz bardziej pozytywnych rzeczy, pozytywnych osiągnięć, bo wszystko siedzi w głowie i to my kreujemy za pomocą naszego skupienia myśli to, co tu przeżywamy. Każdy ma taką swoją historię, którą opowiada. I nasze się historie teraz łączą, ale mamy na to wpływ i trzeba sobie zdać z tego sprawę, że macie pełen wpływ na wasze życie, bo jeżeli macie przekonanie, że nie macie tego wpływu, no to wtedy nie macie kontroli, nie macie władzy, bo wasz umysł będzie za tym podążał, więc trzeba sobie pierw to uzmysłowić, że tak, macie wpływ, że macie wpływ na wszystko. Dobra, prawie na wszystko. Wiadomo, że są sytuacje losowe ze świata zewnętrznego, ale na siedemdziesiąt procent rzeczy macie wpływ i przez to w większości sytuacji macie kontrolę. I jak coś się stanie, nawet takiego losowego, to wy macie kontrolę, bo możecie stworzyć kolejne sekwencje tego wydarzenia i zrobić, żeby było pozytywne. Dobra, już się, już się rozgadałem trochę, a my musimy już dalej ruszać. Także co? Jeszcze jedno spojrzenie na te piękne góry. Jeszcze będziemy tu jutro. W ogóle my tu śpimy jutro w samochodzie. Czajcie? Śpimy sobie wieczorem pod wulkanem i samego rana, sorry, w nocy wbijamy się, a z samego rana będziemy już na szczycie, po wschodzie słońca. Czajcie to?
Pozdro. Dzięki, że jesteście, że mnie oglądacie, bo naprawdę daje to dla mnie ogrom motywacji, żeby działać dalej, żeby was inspirować. Jak dostaję takie wiadomości typu, że moje filmy kogoś zainspirowały, że dały mu kopa do działania, coś wytłumaczyły, coś przekazały, to no jestem szczęśliwy, spełniony. Chcę to robić dalej, chcę, żeby to się rozrastało na jeszcze większą skalę, no bo to jest moja taka droga życiowa, którą już od dawna odkryłem. To jest moja droga, moja misja, którą już od małego pielęgnowałem, poczułem, że to jest to i robię to już od lat. I, i widzę, jak ta, że wy jakby, że was jest coraz więcej i że to przynosi efekty i że jest po co to robić. Bo jest mnóstwo ludzi, którzy, yy, którzy są w tym ze mną, więc dzięki wielkie jeszcze raz. Pozdro! Idziemy, kochani, idziemy dalej.